Dzień dobry, szanowny Wielki Książę Królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików. Fryderyk razem z wszystkimi obywatelami Wielkiego Księstwa Królików pokona antykróliczą partię imperialistów kniaziowskich. Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk jest darzony przez wszystkich mieszkańców Wielkiego Księstwa wielkim szacunkiem. Nie jest to bez powodu. Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk wprowadził wiele bohaterskich reform w Wielkim Księstwie, które doprowadziły, że obecnie w państwie króliczym panuje szczęście i dostatek, o wiele większy niż poza granicami Wielkiego Księstwa, z czego obywatele zdają sobie dobrze sprawę i są wdzięczni szanownemu Wielkiemu Księciu Marszałkowi Fryderykowi, a także w szczególności mu lojalni i wierni, wykonując każde jego polecenie. Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk razem z królikami chce pokonać antykróliczą partię imperialistów kniaziowskich, która swoją niestety jeszcze legalną działalnością w Senacie Wielkiego Księstwa powoduje wielkie szkody, a gdy rządzili między wrześniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego a sierpniem dwa tysiące dwudziestego czwartego doprowadzili do wielkich kradzieży w budżecie Wielkiego Księstwa, a także do sabotażu wojennego, współpracując z wrogami Wielkiego Księstwa Królików, z dyktaturą Bydgoszczy i dyktaturą Warszawy. Dlatego szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk, chcąc wprowadzić kolejną bohaterską reformę w króliczym państwie, likwidującą antykróliczą partię imperialistów kniaziowskich, ma zupełne poparcie całego kraju królików. I Fryderyk zwycięży na wszystkich frontach, tak samo jak to hasło zostało przedstawione na niedawnej defiladzie cywilnej we Fryszyńcu. Obywatele Wielkiego Księstwa Królików tego żądają, a szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk wkrótce to spełni. Imperialiści kniaziowscy przez cały prawie roczny okres swoich rządów dokonali wielkich kradzieży w budżecie państwa Wielkiego Księstwa, doprowadzając do kryzysu gospodarczego, który został zażegnany szeregiem reform szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka, ale także doprowadzili na skraj upadku Bank Kniaziowski, jedną z ważniejszych instytucji do dalszego spokojnego istnienia Wielkiego Księstwa, który także został uratowany przez geniusz finansowy, który ma szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk. Obywatele żądają, żeby te wszystkie skradzione finanse zostały oddane na dobro królików, a szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk już zapewnia, odda królikom to, co do nich należy, i to z nawiązką. Antykrólicza partia imperialistów kniaziowskich swoimi kradzieżami w budżecie państwowym doprowadzili do niepowstania wielu inwestycji w całym Wielkim Księstwie Królików, które uszczęśliwiłyby i polepszyłyby sytuację Wielkiego Księstwa Królików, która i tak jest najlepsza na świecie, dzięki szanownemu Wielkiemu Księciu Marszałkowi Fryderykowi.
Oto stolica Wielkiego Księstwa Królików, Kajzerograd. Miasto tak piękne i świetne, że ma ten tytuł jako najpiękniejsze i najwspanialsze miasto na świecie. We wszystkich państwach na świecie tak jest to uznawane. Jest to ze względu na to, że Kajzerograd jest wizytówką. Tak naprawdę każde miasto w Wielkim Księstwie, a nawet wsie czy miasteczka są piękne. Dzięki temu, jak je wzbogacił szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk. Co jeżeli tego luksusu, który widzimy na tej fotografii, byłoby dziesięciokrotnie więcej? Gdyby nie imperialiści kniaziowscy, którzy tak mocno sabotowali rozwój Wielkiego Księstwa Królików i starali się, aby Wielkie Księstwo Królików upadło. Tutaj byłoby o wiele piękniej, ale i tak dzięki szanownemu Wielkiemu Księciu Marszałkowi Fryderykowi jest tak wspaniale, że najwspanialej na świecie. Mimo wszystko szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk chce odebrać od imperialistów kniaziowskich to, co ukradli, aby jeszcze Kajzerograd i każda inna miejscowość i miejsce w Wielkim Księstwie wyglądało jeszcze wspanialej. Sprawiedliwość musi zostać przywrócona, mówią mieszkańcy Wielkiego Księstwa Królików i szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk ją przywróci. Genialne i rozwijające się Wielkie Księstwo Królików, mimo wielkich skracionych funduszów państwowych przez imperialistów kniaziowskich, cały czas nadal się rozwija, a całe Wielkie Księstwo Królików wygląda coraz lepiej. Tak samo sytuacja Banku Kniaziowskiego, który mimo wielkiej rany, którą otrzymał od imperialistów kniaziowskich, stale się rozwija. Odkąd imperialiści kniaziowscy przestali rządzić w Wielkim Księstwie Królików, sytuacja Banku Kniaziowskiego z miesiąca na miesiąc się znacząco poprawia. Wyszliśmy z kryzysu Fryśmarki, który nastąpił poprzez y, okradanie funduszu i Banku Kniaziowskiego przez imperialistów kniaziowskich. Wyszliśmy dużo na plus, że teraz y, Fryśmarka, waluta Wielkiego Księstwa pod opieką Banku Kniaziowskiego i same obligacje Banku Kniaziowskiego są na najwyższym na świecie poziomie. Królicze informacje zakończone.